W moim materiale ja w pewnym momencie wspominałem, że zakrywam niki pewnych twórców, o których mówił Stewart, bo muszę po prostu zweryfikować, czy to prawda. No i się niestety okazało, że co do pierwszego, no to yy, słowa Stewarta się potwierdziły. Chłopak na Snapchacie namawiał trzynastolatkę, żeby mu wysyłała zdjęcia piersi. No i później ro- robił screeny. Ta dziewczyna nawet tam go tam pytała, czemu robisz screeny. No jeśli wierzyć Stewartowi, później pokazywał prawdopodobnie mu, bo no bo skądś Stu o tym musiał wiedzieć. Dodam, że dziewczyna przesłała mi dowód osobisty, faktycznie się zgadza, że miała wtedy trzynaście lat i przesłała mi zapis, nagranie telefonu, jak wchodzi i, i faktycznie są te wiadomości na tej aplikacji.